Bursztynowa muszla. Nie, nie, już wiem. Ludzie wielkiej budowy. Zgadłam?
Tak, tak.
<laughs> Gratuluję panu.
Dziękuję pani.
Gratuluję. Takich ludzi nam potrzeba. Pracowałam na niejednej budowie, jako zaopatrzeniowiec, higienistka i formierz, ale rzuciłam formierkę dla giserki. A co? Co państwo tacy? A rozumiem, rozumiem. Ciężar popularności. Spadło to na pana, kiedy nie był pan przygotowany i teraz to tak dusi to pana, co? Kochany. Do popularności trzeba się przygotować. Każdy nosi portret w gazecie, jak była we wtornistrze. Nie macie państwo pojęcia, jak nieoczekiwanie można dostać się do gazety. Otóż brałam kiedyś udział w konkursie na striptizerkę.
Pani?
Tak, tam chodziło, wie pani, o taki striptiz bardziej taki ekscentryczny. I trzask, przyjmują mnie. Posada full time w restauracji Krab Szczecin Wały Chrobrego. A nazajutrz zdjęcia w gablotach na mieście, w porannej gazecie, proszę pana, w popołudniówce na pierwszej stronie, w panoramie północnej z nagłówkiem skandal. I zaczęło się.